Ogólnie co się działo na serwerze?
Dobra, kto tu zostaje?
Zatrzymaliśmy chłopa, który e, po, rzekomo
Ja mogę.
Kto jeszcze zostaje?
popełnił samobójstwo.
To ja też.
Przetransportowaliśmy go do szpitala, ponieważ nie było karetki ani osób, które mogłyby odegrać E M S-a u nas na serwerze. No więc przetransfo- przetransportowaliśmy go do szpitala i odgrywamy teraz scenkę, jakby rzekomo był ten lekarz, ale go nie ma, tak żeby jakoś zachować racjonalne te, te tutaj pobudki.
No.
No więc zobaczcie, co się dalej działo.
Dobra, idziemy się spytać. E, Dzień dobry, dzień dobry. I jak?
Oj, z tego co jest tu na karteczce mi się nie zgadza.
Co się nie zgadza?
Mózg mu się wylał.
Ach, Czyli, czyli nie żyje już.
Czyli
No, nie, nie, nie wiadomo co już z nim robić, no ale chyba tak.
no nic, jedno co to możemy zrobić, to przewieźć go do kostnicy.
Możecie pomóc panowie.
Idziemy go pochować. czterysta, czterysta trzydzieści niestety zgon na operacyjnej. E, przydałoby się jakieś zawiadomić rodzinę czy coś tego typu i zrobić mu pogrzeb natychmiastowy, pochować go.
Albo do kostnicy na razie.
To tyle z naszej strony, proszę pana. Możemy go zabrać tutaj do kostnicy.
Z- zabierzmy go do chłodni i to już rodzina będzie się tym zajmować.
Trzymamy.
Tyle możemy zrobić dla nieboszczyka.
Dobra, idziemy go.
Weźmiesz go?
Ja już wiem, co dobrze zrobić.
Dobra panowie, niestety no, to tyle z nim. Miłego dnia tam życzę.
Dziękujemy, dziękujemy!
Dziękujemy.
Powiedz mi, w jaki sposób wy go chcecie teraz pochować?
Wsadzam tutaj nieboszczyka do tyłu.
czterysta siedem do sto jeden. Wieziemy go do kostnicy, a rodzina się zajmie pochówkiem.
No. I dobrze.
E, zawiozłem go od razu na chłońce przy kościele.
czterysta siedem, czterysta trzydzieści wyłączamy. Wyłączamy a, górę. W międzyczasie, jak tutaj jedziemy, e, zawieźliśmy chłopa do kostnicy przy kościele. No więc sami zobaczcie sobie teraz dalej, jak to wszystko wyszło <laughs> i dajcie znać w komentarzu, czy wam się podobało. Nie umiem parkować tutaj.
Czekaj, przy tutaj, przy, tutaj otwieram się.
Dobra, trzeba mu sprawdzić dowód.
E, trupa przekazaliśmy księdzu, ale też będę na mszy, więc... Otwieram tutaj, pomóż mi otworzyć. Otwieram tutaj. O! I wsadzam tutaj, idę po wrót. W imię Ojca, Syna, Ducha Świętego.
Dobry Jezu, a nasz Panie.
Jezu, a no nasz Panie.
Dobra, nie, nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Ja, ja, ja przepraszam, ale to, to tak nie może być.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, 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 rower wezmę. Mam rower tutaj, puszczę to.
czterysta trzydzieści, możesz nie wchodzić w komunikaty na radiu, dziękuję bardzo.
czterysta dwadzieścia cztery plus dwa, status piąty w okolicach Los Santos.
Dziękuję za przybycie.
Dlaczego? No i co? Pogrzeb się od-, odbył i zaraz znaleźliśmy psa. Oła. Piesek przyszedł. Czyżby to był jego pies? Ej. Cześć piesku. Chcesz mnie gdzieś zaprowadzić? Coś wiesz? Coś wiesz? Coś, c-, coś wyniuchałeś?
Buchaj, buchaj, pies. Buchaj. Dobra, bierzemy. Być piesek z nami na polic-, na policji, jako policja. Jak tak, tak, coś czekaj dwa razy. K dziewiątka nasza, dobra, mamy K dziewiątkę. Chodź. Chodź.
Mamy psa tropiącego.
Mamy K dziewiątkę nową, panie, panowie.
Zgłaszam, mamy nowego pieska.
Skakuj. Chodź. Chodź.
O-, otwórz mu drz-, otwórz mu drzwi.
Chodź. Chodź. Chodź.
Ej, on, on o coś, o coś błaga. Coś prosi, chyba chce mu się jeść. On chce do mnie, on chce do mnie.
Chodź, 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 chodź. Otwieram ci, chodź.
Skakuj.
Wyłącz syreny, bo nie jesteśmy na żadnym dispatchu.
Ho, ho.
Pies mi się sikał!
Trzeba było go wcześniej wyprowadzić, no.
Kurde, ten pies jakiś nieoswojony jest.
Jak my jeździmy, trzeba go oswoić.
Idziemy za policją. Da, podrzuć tutaj psa, czekaj, czekaj. Mam niespodziankę.
Słucham. Czemu zajebaliście randomowego psa?
Chodź. Pomogę ci wysiąść, chodź, chodź.
Ale jest zarąbisty.
Chodź. Siadaj do zero jedynki, chodź, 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 siadaj tutaj. Chodź. Siadaj.
Randomowego psa cmentarz zajebaliście?
Otwieram ci. Otwieram ci drzwi. Pyk. Otwieram ci drzwi. Dobra, idziemy.
Czemu ten pies jest zakrwawiony?
Twój pies.
Zostawił psa. <laughs>
No to jej pies. Zaraz jakiś sobie robi go. Znaleźliśmy za darmo ma. Tak, tak.
W międzyczasie wróciliśmy na komendę. Podczas y, kiedy wracaliśmy na komendę, mój partner, znaczy partner, kolega e, z wydziału, no tak jechał, że miał wypadek i se powiedział, że ała, ja umieram. I od tamtego czasu on tam leżał cały czas w jednym punkcie, czekając na pomoc i nikt nie zareagował.
dziesięć siedemdziesiąt sześć. Na komendę.
Ale to nie wszystko. Ja zajechałem jakoś na komendę, walić te wszystkie procedury tutaj i tak dalej na tym serwerze, odgrywanie. Po prostu dojechałem na komendę, żeby zobaczyć, co się dzieje z tym psem, który zabrali, który zabrali nasi inni koledzy.
trzysta trzydzieści, ma wypadek. A, umieram.
Jak piesek wam się podoba?
A co jak on ma jakiś, nie wiem, właścicieli i będą go szukać?
Nie wiem, spytałem się go, czy ma kogoś.
Kradli go spod tego, spod kościoła.
Warto by...
Nie chciał zaprowadzić.
Ha, nie ma tego.
Może to był pies księdza na przykład, a wy porwaliście psa. No tak się nie robi.
Pies sam się porwał i rozerwał.
Tak się panowie nie robi. Teraz zapierdalacie drukować plakaty i będziecie po Los Santos wywieszać plakaty, że pies został znaleziony.
Tylko że on coś wyniuchał.
Co on ci wyniuchał? Słucham.
Kawę.
Wyniuchał narkotyki.
Kawę.
Narkotyki wyniuchał. No to spoko.
Jezus.
Jezu, co się dzieje? No nie wiem, no.
Co my z nim teraz zrobimy?
No się pytaj mnie, ja ciebie, nie wiem.
Powiedz mi, piesku, gdzie były te narkotyki? Zaprowadź funkcjonariuszy. To mi się upiecze.
No dobrze, no znalazł narkotyki, no ale co w związku z tym?
No i co mieliśmy zrobić?
No fajnie, że znalazł, no ale no spoko.
Takie fajne jaranie było. Ech.
To, że znalazł narkotyki, to nie ma nic do znaczenia, bo wciąż może mieć jakiegoś właściciela, któremu został odebrany w tym momencie.
Ech.
Wzięli psa z podbitym okiem. Właśnie, czemu?
No nie wiem, wy go na K dziewięć chcieliście wziąć, czy to, no nie wiem, ale takie psy muszą, muszą być odpowiednio wyszkolone. Nie można wziąć psa z ulicy, nie można wziąć psa z ulicy randomowego i go na patrol brać, tak to nie działa.
Na K dziewięć go weźmiemy. Na K dziewięć.
Ci łapę
To go
Jak już to takiego
daję.
podszkolimy.
psa trzeba oddać na szkolenia.
Podszkolimy go. Prawda? No. Nawet on się cieszy.
Ci łapę daję.
No do takiego szkolenia to musi być kompetentna osoba. Jezu.
I w tym momencie e, postać mi się zbugowała poprzez animację. Nie mogłem nic zrobić, nic się ruszyć. Więc postanowiłem zakończyć tutaj swoją służbę.
Powiedz bardzo.
Oni poszli sobie na górę, a ja e, powiedziałem, że zmykam.
No, kopnij jeszcze psa tam.
W sensie, że no, kończę służbę tutaj i mm, zakończyłem e, odgrywanie roli. Mam nadzieję, że wam się podoba taki odcinek, jak wszystko tłumaczę tutaj z trzeciej osoby. E, fajna zabawa była. Pewnie wrócę do tego i będziemy dalej sobie odgrywać rolę, także do zobaczenia w następnym odcineczku z tego serwera. Siemanko!